Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do tematu naszej akcji, którą będziemy w najbliższych dniach organizować wspólnie z młodzieżą i z młodzieżówką SLD, jeszcze komentarz pozwólcie do dyskusji, do głosowania w wniosku o wotum nieufności wobec ministra finansów. Bardzo proszę, oddaję głos wnioskodawcy, osoby, która prezentowała w imieniu klubu wniosek. Pan poseł Sławomir Kopyciński.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, fakty, żelazne argumenty, które wczoraj przedstawiliśmy w trakcie debaty sejmowej, przegrały niestety z wirtualną statystyką, naciąganymi danymi, które w dniu wczorajszym przedstawił minister finansów. Ten poziom, czy poziomem samouwielbienia rządu, tą wielką arogancją, butą, którą wczoraj zaprezentowali, niestety nie da się opłacić comiesięcznych rachunków. One wzrosły o 40% i tego faktu nikt nie może zanegować. Mam złą wiadomość. W związku z tym, że wszelkie propozycje Sojuszu Lewicy Demokratycznej zostały odrzucone, dziś możemy stwierdzić, że na pewno w maju czeka nas kolejna podwyżka cen paliwa. Ja mówiłem o tym wczoraj. Zapowiedziane są drastyczne podwyżki energii elektrycznej, gazu, a więc w perspektywie czasu niedalekiej ceny żywności. Pan minister Rostowski, rząd Donalda Tuska napędza drożyznę. Napędza drożyznę. Wczoraj, kiedy mówiliśmy o tych problemach, pan minister finansów zachował się jak Piłat, umywając ręce od odpowiedzialności za stan finansów publicznych. Przekonywał nas do tego i każe nam się cieszyć z tego, że w nielicznych krajach Unii Europejskiej jest gorzej niż u nas. A to nie jest, szanowni państwo, powód do radości. Najbardziej boli nas to, że odrzucono propozycje reform, które Sojusz Lewicy Demokratycznej przedstawił. Zaproponowaliśmy, przypomnę, obniżkę stawek akcyzy, taka możliwość jest, o 30 groszy na litrze, jednym podpisem pan minister mógłby to załatwić. Zaproponowaliśmy reformę KRUS-u, zaproponowaliśmy dalszą reformę otwartych funduszy emerytalnych. Chcieliśmy, abyśmy przedstawili wspólne projekty dotyczące reformy ulgi prorodzinnej, becikowego. Zaproponowaliśmy rewizję decyzji, którą pan minister podjął w stosunku do samorządów, mówiącą o możliwości ich zadłużania. No przecież mówią o tym wszyscy znawcy tematu, wszyscy prezydenci, wszyscy specjaliści, że to działanie ograniczy inwestycje samorządowe.
Zwiększy bezrobocie i tak już dzisiaj bardzo wysokie. Na te wszystkie propozycje pan minister nie odpowiedział. Pozostał w wirtualnym świecie wskaźników, statystyk. A powiem tak na zakończenie. No, statystycznie Ala i jej kot mają po trzy nogi. I to jest to, czego pan minister zrozumieć nie może i nie potrafi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i przechodzimy teraz do tematu 1 maja i tematu bezrobocia. Bardzo proszę, pan przewodniczący Tomasz Kamiński.
Szanowni Państwo, jak widzicie, niektórzy żyją w wirtualnym świecie, w świecie statystyk, w świecie statystyk ładnie układanych przez, jak to mówią, głównego księgowego Polski. Natomiast my żyjemy na ziemi, wśród ludzi. Żyjemy w Kielcach, żyjemy w Głogowie, żyjemy w Rzeszowie, żyjemy w Warszawie. I jak od 23 lat za 3 dni obchodzimy święto 1 maja, święto ludzi pracy. Niestety w tym roku smutne święto, bo bezrobocie rośnie. Ludzie pracy nie bardzo mają się z czego cieszyć, bo albo się martwią o to, aby przeżyć od pierwszego do pierwszego, albo się martwią, czy ich zwolnią, czy nie zwolnią. I pomimo różnych informacji, różnych insynuacji, Sojusz Lewicy Demokratycznej wspólnie ze związkami zawodowymi jak co roku obchodzi Święto Pracy. Główne obchody 1 maja w tym roku odbędą się pod niestety zamkniętą już Stocznią Szczecińską, pod jej bramą, bo chcemy tam zaprotestować przeciwko polityce tego rządu i takiej polityce. W Warszawie o 9:00 pod siedzibą OPZZ, Ogólnopolskiego Porozumienia Związku Zawodowego, również odbędzie się wiec. I w różnych miastach, we wszystkich miastach w Polsce również odbędą się wiece. Chcemy zaprotestować przeciwko tej liberalnej polityce, nie nastawionej na człowieka, a nastawionej na zysk, nastawionej na księgowanie, nastawionej na statystyki. O tym wczoraj słyszeliśmy, o tym chciałem powiedzieć i chciałem uciąć wszelkie dywagacje, domniemania, ale również zaprosić wszystkich Polaków za Państwa zaproszeniem, którym nie podoba się ta polityka, którzy chcą zaprotestować przeciwko takiej polityce na 1 maja, abyśmy świętowali Dzień Pracy.
Dziękuję bardzo. Jeszcze o wątku bezrobocia, w szczególności wśród młodych ludzi, bo to będzie jeden z ważniejszych tematów w trakcie tych obchodów Święta Pracy. Pan poseł Artur Ostrowski, proszę bardzo.
Wczoraj w czasie debaty sejmowej pan minister Rostowski bardzo wiele mówił o swoich sukcesach, w cudzysłowie oczywiście sukcesach, natomiast nie widzi dramatu młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy nie mogą znaleźć dla siebie pracy.
Tu trzeba powiedzieć panu ministrowi, że mamy w Polsce pół miliona bezrobotnych absolwentów, którzy nie ukończyli 25 roku życia. To jest armia, która potrzebuje pomocy, która potrzebuje wsparcia. Mamy też taką sytuację, że co dziesiąty bezrobotny w Polsce ma wyższe wykształcenie i nie ma dla nich oferty, którą by zaproponował rząd. Bardzo wielu wyjechało i bardzo wielu wyjedzie z kraju. Pan minister nie ma na to pomysłu, natomiast odebrał nadzieję młodym ludziom, pozbawiając funduszy na staże absolwenckie czy na rozpoczęcie działalności gospodarczej przez właśnie młodych ludzi kończących szkołę czy studia. Jest poważny problem, pan minister tego problemu nie widzi, natomiast młodzi ludzie mają pewien pomysł, jak zwrócić się do pana ministra i pokazać ten dramat swojej sytuacji.
Szanowni Państwo, i Paulina Piechna-Więckiewicz na zakończenie, szefowa naszej młodzieżówki, o tej akcji, która będzie realizowana przed 1 maja i po 1 maja przez SLD. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, nie tak dawno temu lubelski oddział Federacji Młodych Socjaldemokratów rozpoczął akcję wysyłania CV do premiera Donalda Tuska. My dzisiaj, począwszy od 1 maja, Międzynarodowego Dnia Solidarności Ludzi Pracy, chcielibyśmy rozpocząć Federacja Młodych Socjaldemokratów i Sojusz Lewicy Demokratycznej akcję wysyłania nie tylko do premiera Donalda Tuska, ale również do odpowiedzialnego za zły stan finansów publicznych ministra Rostowskiego właśnie CV-ek. Chcemy pokazać premierowi, ministrowi, rządowi, że to są ludzie, że to nie są tylko statystyki, o których przed chwilą powiedzieli moi koledzy. To są młodzi, żywi ludzie, stracone pokolenie, pokolenie straconych szans, pokolenie bez pracy, a nawet jeżeli pracę mają, to bez świadczeń, pracujące na umowę o dzieło, na umowę zlecenie, nie odprowadzające składek emerytalnych, które tak przecież ważne mogą okazać się w przyszłości. Szanowni Państwo, za mną adres. Wyślij CV do premiera na adres premiera Donalda Tuska. Zachęcamy młodych ludzi tutaj z tego miejsca do wysyłania od 1 maja CV-ek, żeby pokazać, bez względu na to, jakie są ich poglądy, że nie zgadzają się na zastaną rzeczywistość. Ja bym chciała, żeby premier polskiego rządu nie dziękował premierowi Wielkiej Brytanii, ani nie dziękował za chwilę już kanclerz Angeli Merkel za to, że zapewniają miejsca pracy dla młodych Polaków w Wielkiej Brytanii i w Niemczech. Ja bym chciała, żeby premier polskiego rządu zapewnił pracę i szansę pokoleniu straconych młodych Polaków, z których co trzeci absolwent nie ma pracy i nie ma możliwości tej pracy znaleźć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. CV wysyłamy na adres donald.tusk@sejm.pl. Powtórzę, donald.tusk@sejm.pl, a wzór, format europejski CV można pobrać na naszej stronie internetowej sld.org.pl. Zachęcamy serdecznie, szanowni państwo, to jest bardzo ważna sprawa. Co drugi młody człowiek w Polsce, ponad 40% młodych ludzi, absolwentów szkół wyższych jest bez pracy. Nawet jeżeli znajdują pracę, to to jest pokolenie 1200 brutto, pokolenie osób, które zarabiają ledwo co na czynsz. Chcielibyśmy zwrócić uwagę w trakcie tego nadchodzącego dnia Święta Pracy, uwagę rządzących na ten wielki problem pokoleniowy, jak pani Piechna-Więckiewicz powiedziała, pokolenia, straconego pokolenia. Chcielibyśmy zwrócić uwagę tego pokolenia, o którym mówił pan premier Donald Tusk jeszcze niedawno w czasie kampanii wyborczej. Bardzo proszę, czy są pytania. Dziękuję państwu za spotkanie, dziękuję państwu. Dziękuję bardzo.